Dobra, wiem, co sobie myślicie. Czemu tego niewiarygodnie przystojnego jeża goni jakiś świrus z wąsami, jakby się urwał z wojny secesyjnej? Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że całe życie przed kimś uciekam. Nie nadążacie? Lecę za szybko? Tak już jestem, ale okej. Cofnijmy się. To jest planeta, na której przyszedłem na świat. Jest tu wszystko. Piaszczyste plaże, przepiękne wodospady, wolny dostęp do każdej pętli. I nigdy nie musiałem lecieć na szkolny autobus, bo caluteńką wyspę mogłem obiec w niecałe dwie sekundy. No i nie było szkół. No wiem, całkiem spoko miejscówa, co? Od urodzenia mam wyjątkową moc i miałem ją trzymać w tajemnicy, ale jak to dziecko, zrobiłem dokładnie odwrotnie. To jest szpona. Opiekowała się. Była takim Obi-Wanem Kenobim. Gdyby Obi-Wan Kenobi miał dziób i jadł myszy.
Sonic, ktoś mógł cię zobaczyć.
Nie dałby rady. Za szybki jestem. No i chciałem dać ci to.
Ach.
Na ziemię!
Okazało się, że taka wielka moc kusi bardzo wredne towarzystwo, a ja im ją dałem na tacy.
Posłuchaj mnie uważnie. Masz moc, jakiej jeszcze nigdy w życiu nie widziałam. I zawsze ktoś będzie chciał ci ją odebrać. Jeżeli chcesz przeżyć, musisz się ukrywać. Ten świat jest po drugiej stronie galaktyki. Tam będziesz bezpieczny.
Bez ciebie nigdzie nie idę.
Musisz. Pierścienie to teraz najważniejsza rzecz na świecie.
Jak cię ktoś znajdzie, użyj ich. Nigdy się nie zatrzymuj. No leć! Żegnaj, Sonic.
Nie!
Sonic. Szybki jak błyskawica.
Błagam, chociaż jeden. Nudy.
Tom, słyszysz mnie? Jesteś tam?
Nie, Wade. Właśnie płynę jachtem. Na Barbados. Z Rihanną.
O jacie. <laughs> Ale ekstra, przyślij fotki.
Nie, Wade. Stoję z suszarą.
A, serio?
Tak szybko wróciłeś? Barbados jest daleko.
Czekaj, chyba coś mam. Ej, stary! Pali się czy co? Dzieci tu mieszkają! Taki mały żarcik, sorry. Co?
Tom, musisz jechać na Main Street. Strzelanina między gangami. <laughs> Żartuję, kaczka ukradła bułkę. Ale musi ją oddać.
Ej, mały, prawie cię rozjechało na miazgę. Lubisz, jak ci adrenalina skacze? Pewnie ciężko być powolniakiem. Wiesz co? Dzisiaj masz totalnego farta. Wreszcie czujesz, że żyjesz, co nie? Ale super, rewelacyjnie ci idzie! O rany! Co za powrót! To będzie nasza mała tajemnica, dobra? Nie widziałeś mnie. Nie było mnie tu.
A czego się spodziewaliście? Brudnego mikrojeża wsuwającego jagody i walczącego o życie? Pomyłka! Na ziemi żyje mi się po prostu najlepiej. Mam tu bibliotekę, domową siłownię i najnowocześniejszy system ochrony. O nie. A jak mnie ktoś nakryje, to zrobię tak, jak mówiła Szpona i za pomocą pierścieni przeniosę się na inną planetę. Miły, bezpieczny światek w całości porośnięty grzybami. Ohydnymi i śmierdzącymi. Nie znoszę grzybów. Ale nie ma się tym co przejmować. Jesteśmy w Green Hills, najlepszej miejscówce świata. To moi ludzie i nieskromnie powiem, że jestem ich uroczym przybyszem z kosmosu. Co z tego, że nie wiedzą o moim istnieniu? Najbardziej lubię władcę pączków, strażnika miasteczka i obrońcę stworzeń dużych i małych.
O, siema. Donald, Daisy, Daffy.
Władca pączków mieszka z Lady Pretzel. Bardzo lubi zwierzęta i o dziwo urodziła się bez kości. Auć, auć, auć. W miasteczku jest jeden gość, który mnie zauważył. <laughs> Nazywa mnie niebieskim diabłem.
Wczoraj prawie go miałem.
Przed wami Karl Korba. Fajnie się bawimy.
Wiem, że tu jesteś i wiem, że istniejesz!
Nieprawda! Najbardziej lubię oglądać filmy. Błagam, błagam, błagam. Tak, Keanu, ty nasz skarbie narodowy.
When I find you. Oh, quit us, hotshot. There's a bomb on a bus.
Pytanie za pięć punktów. Scena klasyk. Właściwie jesteśmy jak rodzina. Tylko się jeszcze nie poznaliśmy. Nie masz wrażenia, że przez życie w odosobnieniu zaczyna ci jednak trochę odbijać? Odbijać? Mnie nie, no stary, nie poszło ci z diagnozą. I mimo, że masz tych teoretycznych przyjaciół, to czujesz się bardzo samotny. I może martwisz się, że tak będzie już zawsze.
Ej, nie, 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 nie. Spadajcie stąd, dalej! No już, błagam. Wynocha! Wynocha, migiem wyśmierdzielę!